Nazywam się Michał Larek, a to jest mój kryminalny podcast Zabójcze Ciekawostki. Odcinek 24. Zbrodnia, kara i wina. Dzisiaj jestem nastrojony z lekka filozoficznie, ostrzegam. Dlaczego? Może dlatego, że wróciłem niedawno do książki Ferdynanda von Schiracha Przestępstwo. Ów niemiecki pisarz i prawnik poprzedził zbiór opowiadań bardzo ciekawym wstępem, który, muszę to przyznać, mocno zapadł mi w pamięć. Jego drugi akapit brzmi tak. Miałem wuja, który był przewodniczącym składu w sądzie przysięgłych. Sądy takie są władne w sprawach przeciwko życiu, morderstw i zabójstw. Opowiadał nam, dzieciom, pewne przypadki, a myśmy je rozumieli. Zaczynał zawsze od słów: rzeczy na ogół nie są proste, a wina to sprawa śliska. No właśnie, rzeczy na ogół nie są proste, a wina to sprawa śliska. Dzisiaj zaprezentuję wam dwie kryminalne historie, które zobrazują tę frapującą kwestię. Posłuchajcie. Przeglądając stare numery ilustrowanego Kuriera Codziennego natrafiłem na bardzo sensacyjny nagłówek. Przyznaję, że skusiłem się i zacząłem czytać. Otruła męża, po czym dobiła go siekierą. W Żyrardowie pod Warszawą malarz pokojowy Grzegorz Domaradzki, awanturnik i pijak, terroryzował swoją żonę i dzieci, a zarobek przepijał tak, że rodzina pozostawała od 2 lat w nędzy. Ubiegłej nocy, kiedy Domaradzki wrócił do domu kompletnie pijany, sąsiedzi usłyszeli odgłosy pochodzące z awantury, jaką Domaradzki wszczął ze swoją żoną. W pewnej chwili wszystko ucichło. Następnego ranka Domaradzka zameldowała w policji, iż mąż jej zmarł nagle. Przybyła na miejsce policja, stwierdziła ranę ciętą na skroni u Domaradzkiego. Zachodzi podejrzenie, iż Domaradzka otruła naprzód męża, po czym dobiła go siekierą. Z polecenia sędziego śledczego aresztowano żonę i córkę zmarłego. Tu się kończy ta krótka historyjka, którą znalazłem w numerze z 6 kwietnia 1928 roku. Brzmi, zgodzicie się zapewne ze mną, bardzo współcześnie, nic dziwnego, przemoc domowa zawsze była, jest i niestety będzie. Kto wie, może ktoś, kto mnie teraz słucha, jest również rodzinnym przemocowcem. Ciarki przechodzą po plecach, prawda? Niestety nie jest to wykluczone. Czytając ten artykulik, słyszałem krzyki tego pijanego mężczyzny.
Widziałem, jak pijany podchodzi do swojej żony, łapie ją za gardło, potem rzuca o ścianę i zaczyna ją kopać. W końcu w jego własnym mniemaniu ona jest jego własnością. Przepełnia go gniew. A jak wiemy, ten, kto jest w gniewie, zawsze czuje, że ma rację, że wszystko, co robi, jest usprawiedliwione. Próbuję sobie też wyobrazić sceny, których nie ma w tej krótkiej opowieści. Ich ostatnią kłótnię, która zakończyła rodzinną gehennę. W jaki sposób żona otruła swojego oprawcę, jeśli rzeczywiście tak zrobiła. Czy zaplanowała to przed jego przyjściem? Może na przykład wrzuciła truciznę do jakiegoś trunku, który mąż pił po powrocie zazwyczaj ze swoich nocnych eskapad? I gdy rzeczywiście to zrobił, zaczęła robić mu wyrzuty jak zawsze, wiedząc jednak, że tym razem walka zakończy się inaczej, że owszem pobije ją, ale potem umrze? Dlaczego sięgnęła po siekierę? Trucizna za wolno działała? Bała się, że mąż ją zabije, zanim trucizna zabije jego? Najciekawsze pytanie dotyczy okoliczności podjęcia decyzji w sprawie zabicia męża, prawda? Gdy coraz intensywniej wyobrażałem sobie tę historię, w pewnym momencie przypomniała mi się inna, podobna, choć mniej odległa w czasie. Historia, która sprawia, że nagle zadajemy sobie takie oto pytanie. Czy nie jest tak, że czasami zabicie człowieka może być usprawiedliwione? Że czasami można wybaczyć zabójstwo? Że czasami zło trzeba powstrzymać w ten właśnie dramatyczny sposób? Tę sprawę opowiedział mojemu koledze i mnie detektyw, o którym wspominałem wam całkiem niedawno. Pamiętacie? Maciej Szuba w wywiadzie dla Czasu Kultury opowiadał o przesłuchaniu przestępcy z dziurą w bucie. Z tego samego wywiadu wyciągam i tę właśnie historię. Jestem bardzo ciekaw waszych wrażeń. Posłuchajcie. Został zgłoszony zgon faceta w Poznaniu na Nowym Mieście koło Komandorii. Było to na trzecim piętrze starego bloku. Kobieta zgłosiła, że jej konkubent wrócił do domu z raną brzucha i gdy doszedł na to trzecie piętro, wyzionął ducha w przedpokoju. Byłem wtedy naczelnikiem w komendzie wojewódzkiej. Gdy tam dotarłem, to policjanci z Nowego Miasta prowadzili już czynności. Trup leży w przedpokoju. Kobieta ma około 30 lat, synek 12-letni. Policjant, który ją przesłuchiwał, nie zadbał o to, żeby tego dzieciaka wysłać do kogoś z rodziny. Przecież to nie było miejsce dla dziecka. Poukładałem to wszystko, wezwałem techników oraz oczywiście medyka sądowego. Wziąłem tę kobietę na pierwsze spytki. Małgorzata miała na imię. Mówię: Pani Małgosiu, proszę mi opowiedzieć, co się stało. Ona opowiada, że facet przyjechał ranny taksówką. Zdążył jej powiedzieć, że jechał z Garbar. Tam ktoś dźgnął go nożem i koniec opowieści.
Policjanci z Nowego Miasta uruchomili połowę funkcjonariuszy z Poznania w celu poszukiwania taksówkarza i śladów krwi po tym ataku nożem. Przyjeżdża medyk, po którego idę z tego trzeciego piętra i nie widzę na schodach ani pół kropli krwi. Wracamy z medykiem. Wszystkich wygoniliśmy. Odwracamy denata i medyk stwierdza, że tu musiała zostać przecięta tętnica. Mówię do niego: Krzysztof, powiedz to głośno. Ile człowiek może żyć z przeciętą tętnicą? Parę sekund, odpowiada. A czy człowiek z przeciętą tętnicą wejdzie na trzecie piętro? On mówi: na parterze skona, jeśli dostałby nożem przy drzwiach. Wiedziałem już więc, co się stało. On nie był na garbarach. Trzeba było przestać szukać taksówki, której tu nigdy nie było. I mówię tak. Tego małego do babci albo ciotki, a pani Małgosia z nami. Na komendzie zaproponowałem kawę czy herbatę i mówię do niej: Pani Małgosiu, po pierwsze, nagrody nie będzie. Po drugie, walczymy o to, żeby wyrok był jak najmniejszy. Pani doskonale wie, że historia, którą mi pani opowiedziała, jest nieprawdziwa. Ja pani powiem, co się stało. To pani dźgnęła go nożem. Nóż pani umyła, noże z kuchni zostały zabezpieczone. Ślady krwi na nich jeszcze będą. Było w tym trochę kitu, bo jeśli dobrze nóż się umyje zimną wodą, to raczej żadnych śladów się nie znajdzie. I ona się rozryczała. Mówiła o tym, że on ją katował. Mówię do niej, ja to wiem. Pani też jest ofiarą. On panią bił, wracał pijany, nie dawał pieniędzy. Wiedziałem to, czy blefowałem? Miałem tylko informację, że klient był podejrzanego autoramentu, czyli bardziej lump niż porządny. Oczywiście było czuć od niego alkoholem, więc jej powiedziałem, wrócił pijany, zaczął pani robić awanturę, więc pani go dźgnęła tym nożem i po zawodach. Jeśli pani wszystko ładnie mi powie, to ja pani naprawdę pomogę w życiu. Oczywiście tej nagrody pani nie będzie miała, ale kara będzie dla pani znośna i krótka. No więc ona się przyznała. Zdawałem sobie sprawę, co ta kobieta codziennie przechodziła. Bo potem z zeznań sąsiadów wyszło, że facet chlał, robił awantury. Ona oczywiście mi nie wierzyła, że jej pomogę. Pomogłem jej jednak. Prokuratura uznała nadzwyczajność sytuacji i ona dostała łagodny wyrok. Chyba to był rok więzienia. I ja do niej poszedłem do aresztu, z paczką. Popłakała się, gdy mnie zobaczyła i mówiła, że nigdy nie wierzyła, że może spotkać takiego człowieka jak ja. A ja jej mówię, że ja nie jestem od dobijania ofiar. Chciałem pani po prostu pomóc, ale żeby pani mogła zacząć normalne życie, to trzeba to odpokutować. I pani od dnia wyjścia z więzienia będzie wolnym człowiekiem, niezależnym od nikogo. I niech pani takich błędów więcej już nie popełnia. Jakiś czas temu wyszła. Siedziała kilka miesięcy. Oczywiście nie można było tego bezkarnie puścić, bo to byłoby niemoralne. Ona dobrze wie, że mogłaby za to siedzieć kilka lat, gdyby dostała jakiegoś napastliwego proroka i mało rozgarniętego sędziego. Zrobiliby z niej wampirzycę. Nie miałem potem z nią kontaktu, ale gdybym ją dzisiaj spotkał, to na pewno by mi podała rękę.
Mocne, prawda? Świetnie pasuje to jako komentarz zdanie wuja Schiracha: rzeczy na ogół nie są proste, a wina to sprawa śliska. W tym wypadku wina jest rzeczywiście śliska. Podoba mi się też bardzo komentarz detektywa. Nagrody nie będzie, ale kara będzie znośna i krótka. Zakładam, że i w jego mniemaniu wina to była dość problematyczna, choć jednak oczywiście realna, jak najbardziej rzeczywista. Jestem niezmiernie ciekawy, co dzisiaj się dzieje z tą kobietą. Czy poradziła sobie w życiu? Czy doszła do siebie? Jak się pewnie domyślacie, moja pisarska wyobraźnia zaczyna podsuwać mi najrozmaitsze scenariusze. Ale dzisiaj jej nie ulegnę. Nie bójcie się. Z cytowanego na początku wstępu do przestępstwa dowiadujemy się, że ów wuj pewnego dnia poszedł do lasu, wziął w usta podwójną lufę strzelby i kikutem prawej ręki nacisnął spust. Zostawił list, który zaczął od frazy: rzeczy na ogół nie są proste, a wina to sprawa śliska. Moje drogie, moi drodzy, tym frapującym aforyzmem zakończymy dzisiejszą zabójczą ciekawostkę. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się zdrowo, do usłyszenia już niebawem.